Nie chciałbym w Stanach mieszkać.
Czemu?
Jak w niewoli. Ja lubię sobie przycisnąć autem, nie?
No.
A ty nie możesz, no wiesz, tylko depniesz, już masz 70 mil. Tragedia.
Tak. Ale nie tak szybko, jedziesz 39 mil na godzinę, Paweł. No co, dojechaliśmy do kościoła. Delikatnie spóźnieni, ale jedziemy.
Filip! Wchodzimy do kościoła. Niestety troszkę spóźnieni.
Hallelujah. Amen. If it had not been for the Lord on my side, where would I be?
Give you thanks. Help me say thanks, thanks, thanks. I give you thanks for all you've done. I am so blessed. My soul is at rest. Oh Lord, I give you thanks. If you know it, help me say thanks.
No fajnie to wygląda. Ogólnie auto w środku jest petarda. Jedziemy oczywiście GMC, naszym kochanym. Yukon, wersja Denali. W środku jak miejsce jak w samolocie w biznes klasie. Naprawdę przestronne auto, jest długie na 6 metrów. Zresztą pokażę Wam je z zewnątrz niedługo.
Nie?
Jak będą donaty, to...
Właśnie nie zapomnijcie donatować, bo to wszystko z waszych donate'ów jest. Wynajem auta, Floryda, samoloty, Bahamy, także dzięki za wszystkie wpłaty. Wpłacajcie dalej, żebym mógł dalej podróżować. I z tego miejsca jeszcze podziękowanie dla moich rodziców, dzięki którym mogę podróżować.
Steki.
Dziękuję wam za wasze wsparcie finansowe i nie tylko. <laughs> Tak, dokładnie. Kocham was, rodzice.
Happy holidays.
Ładnie, ładnie. Mamy naprawdę fajne autko, a jest to GMC Yukon w wersji Denali. Długość prawie 6 metrów, ponad 2 metry wysokości, ponad 400 koni. Jest naprawdę fajne, jest wielkie, jest mega szybkie i zobaczcie, jak pracuje silnik. Naprawdę fajna maszyna, jeździ się tym super. Jedyny minus jest taki, że wszędzie jest ograniczenie do 35-45 mil, także ledwo depniesz gaz, już musisz hamować, także szkoda, ale ogólnie maszyna super. Naprawdę, jedziemy jutro nim na Key West. Fantastyczna, zobaczcie ten grill.
Idziemy do Kostaryki na drugą stronę ulicy?
Would you like cheese?
Yes.
Yes, everyone?
Yeah? Yeah. That's a lot of cheese.
Yeah. This is chicken and gnocchi.
Thank you.
This is chicken and gnocchi.
Gracias, señor.
Don Juan nam niestety nie przyniósł łyżek, ale jakoś sobie radzimy. A resztę wypiję. Bon appetit.
Jak oceniasz chicken soup? Dobre?
Bardzo, bardzo dobra.
Tak? Nietypowa taka. Są gnocchi? Kurczak był?
Już pokazuję. Jest.
Would you like cheese?
Yeah, <laughs> please.
Yes.
Aligatory. Fajna maszynka do seru, nie?
Gracias.
Con gusto.
Mamy tu kurczaczka i krewetki, i makaron, i ser, i sos. Carbonara. No to co, smakowa.
No Kamil, pierwsze wrażenie?
Dobre.
Dobre? Paweł?
Ja lubię.
Smakuje?
Śmietanowy, troszkę mięska. Do krewetki jeszcze się nie dogrzebałem, ale...
A kurczaka jadłeś? Dobre, tak? 3 na 5, 3 na 5 była ta restauracja. Parę minusów, oczywiście oceny poszły. Niestety, ale smród był taki dosyć nieciekawy w tej knajpie, a nie było ogródka, ale zjedliśmy, jedziemy teraz do Florida City i tam próbujemy złapać się na kawę i na boat tour, żeby lecieć na aligatory, także lecimy? Lecimy czy nie? Cały czas Miami, moi drodzy, cały czas Miami. Ale przybliżamy się do Florida City i mam nadzieję, że uda nam się zobaczyć aligatora, bo gadamy o tym już no, ładnych parę dni i fani wiem, że oczekują, żeby zobaczyć aligatora. Dostaję wiadomości każdego dnia, gdzie są aligatory, gdzie są zdjęcia aligatorów. No to chcę to zrobić, chcę to zobaczyć, chcę zjeść aligatora w ogóle, więc mam nadzieję, że we Florida City załapiemy się na jakieś mięsko z aligatora. Mój brat jadł takie mięsko w Kambodży, a ja chcę zjeść takie mięsko w Miami, Florida, USA. Chica! <laughs> A teraz się śmieję z osoby. Patrz, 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 patrz. Let's go! Let's go, maleńka! O. Patrz, podjechała trochę daleko. <laughs> Miami, baby!
Za 1000 stóp skręć w lewo.
Uwaga, dzikie aligatory, nie zbliżać się. Dobra, stoimy w kolejce, nie? O!
Będzie Rosja.
Albo Rusy, albo Ukraińcy.
Hold a gator.
Okay, cool.
But it's not guaranteed because there's so many people, so I don't.
Yeah, so I need to fight for it, right? I need to be the best.
Yeah.
I need to be the tour? Sorry.
The whole thing will take about an hour and 15 minutes.
Godziny 15.
Mm-hmm. So first the show at 3 o'clock. The show's only about 15 minutes.
Okay.
Hi, Poland. Come to the Everglades Alligator Farm if you ever visit Florida. Yep.
Yeah, come here. Hello! Jest wpół do trzeciej, o trzeciej zaczyna się nasz tour, więc mamy pół godziny, żeby pochodzić po całej okolicy i zapłaciliśmy za 3 bilety, w skład którym wchodzi wycieczka łodzią, dwa pokazy i zwiedzanie. 3 bilety z podatkami 102 dolary, także nie jest źle. Tu są troszeczkę inne. Jest ostrzeżenie, uwaga, nie podchodzi, bo krokodyle i aligatory gryzą.
What is this?
Tu idziemy na
Jest ostrzeżenie.
No siemanko, wesołych świąt wszystkim.
Alligators Some water.
Mamy aligatora, to jest malutki, chyba kajman, nie wiem, ale piękny. Grzeczny, nic się nie rzuca. Tak, grzeczny, tak? Ale pazury ma. Very cute, very cute. Taką łódką będziemy sobie płynąć na boat tour, bo udało nam się kupić bilety.
Just like I said, stay in the middle. Stay in the middle. Because each corner's going to get a big... When you feel the boat's going to spin, because I'm going to do it a few times, you might want to pick your feet up for just a tad bit, and you'll see the water come down the bottom of your feet. Unless you want to get your feet wet. Headsets, seatbelts. See the big gator left.
Tym razem troszeczkę inaczej. Tak wygląda nasz pokój czy mieszkanie motelowe, chyba mogę tak powiedzieć. Zabukowaliśmy sobie Taki apartment i on znajduje się w północnej części wyspy, na której byliśmy poprzednio. Poprzednio byliśmy na South Beach, na południu, teraz jesteśmy na północy i powiem Wam szczerze, że tutaj odkryliśmy prawdziwą Amerykę. Ameryka, która składa się z przecznic, ludzi stojących na rogu, liquor stores, czyli sklepów z alkoholem, samochodów jeżdżących przepisowo, takich dzielnic mieszkalnych, które niekoniecznie są bulwarami składającymi się z wysokich budynków. Także po raz pierwszy widziałem Amerykę inną niż te najbardziej, powiedzmy, wystawowe miejsca reprezentatywne, które do tej pory widzieliśmy. Także jesteśmy trochę zmęczeni, jedziemy jeszcze szybko coś zjeść i pokażę Wam jutro troszkę więcej.